To niewątpliwie jedna z najwspanialszych kolekcji malarstwa polskiego przełomu XIX i XX wieku, obfitująca w najlepsze dzieła Tadeusza Ajdukiewicza, Józefa Brandta, Józefa Chełmońskiego, Aleksandra Gierymskiego, Juliusza Kossaka, Jacka Malczewskiego, Jana Matejki, Antoniego Piotrowskiego, Stanisława Witkiewicza i Wincentego Wodzinowskiego. Kolekcja Milewskiego. Jej autorem, jej pomysłodawcą i właścicielem był wytrawny erudyta i kolekcjoner, mecenas artystów, ale też awanturnik, pyszałek i bon vivant. Ignacy Karol Korwin-Milewski. Urodził się w 1846 roku w szlacheckim i majętnym domu w Gieranonach na ówczesnej Litwie. Rodzice zapewnili mu staranne cudzoziemskie wykształcenie oraz majątek, który inteligentnie i powielokroć pomnożył. Studiował prawo na Uniwersytecie w Dorpacie, a następnie malarstwo w Akademii Sztuk Pięknych w Monachium. Tam zaprzyjaźnił się z wieloma polskimi malarzami. Ta przyjaźń wkrótce zaprocentuje. W roku 1875 świadomy niedostatków własnego talentu porzuca uczelnię i zamiast tworzyć sztukę, postanawia w nią inwestować. Szczególnym podziwem darzy pracę Aleksandra Gierymskiego. I dobrze za nie płaci. Wypłaca Gierymskiemu regularną pensję, z której malarz się utrzymuje. Milewski gromadzi aż 30 jego prac. Kupuje nie tylko gotowe, ale zamawia też nowe, namalowane specjalnie dla niego. Tak było w przypadku zaginionego po 1939 roku Święta Trąbek czy autoportretu z paletą. 1 maja 1889 roku Gierymski pisze: Milewski nie wysłał trąbek do Paryża na wystawę. Drań. A jeszcze w dodatku napisał, że mi chce wynagrodzić to w inny sposób, obstalowując nowy obraz, który bym robił w Paryżu. Dobrze nawet miał być zapłacony, ale dał te warunki i wszystko razem w takim terminie, żem odmówił. W ogóle kością mi stanął w gardle. Ostatecznie Gierymski jedzie jednak do Paryża, by namalować operę paryską nocą. Milewski mi obraz kupił i po królewsku zapłacił. Będzie za co parę innych zrobić.
Józef Chełmoński. Wrażliwy obserwator scen z życia polskiej wsi, końskich zaprzęgów i wiejskich jarmarków, to drugi wysoko przez Milewskiego ceniony artysta. Mecenas posiada kilka najważniejszych prac artysty, w tym Babie Lato, które początkowo spotkało się z ostrą krytyką za pokazanie chłopki z brudnymi stopami. Bliskie stosunki łączą Milewskiego z Wincentym Wodzinowskim. Niemal wszystkie jego obrazy trafiają w ręce Milewskiego. Wodzinowski otrzymuje w podzięce dworek i obszerną pracownię w podkrakowskich Swoszowicach, gdzie maluje swe wielkoformatowe kompozycje przedstawiające chłopów w strojach ludowych. Zażyłe relacje łączą Milewskiego z Czachurskim. W 1876 roku Władysław przyjeżdża nawet do rodzimego domu Karola w Gieranonach, gdzie maluje jego portret w mundurze kawalerów maltańskich. Wiemy dzięki temu, jak autor kolekcji wyglądał, mając lat 30. Do swojej kolekcji Milewski kupuje Aktorów przed Hamletem, jedno z najbardziej monumentalnych dzieł Czachórskiego, nagrodzone złotym medalem na drugiej wszechświatowej wystawie w 1879 roku. Jana Matejkę mecenas ceni, ale też niespecjalnie ma do niego serce. Do swego zbioru pozyskuje zaledwie dwa dzieła. Zafascynowany galerią portretów malarzy zobaczoną w Galerii Uffizi, gromadzi 17 autoportretów ówczesnych polskich mistrzów pędzla. Wszystkie mają być en face, w tym samym formacie, w planie do kolan i z paletą w dłoni. Artyści ulegają wymaganiom mecenasa. Z wyjątkiem Matejki. Trzeba dać trochę swobody artyście, szczególnie pod względem pomysłu. Nie mogę być krępowanym jak niewolnik. Wizerunek Anny Bilińskiej-Bogdanowiczowej to jedyny autoportret kobiecy w tej grupie. Malarka przerwała pracę w związku z gwałtownie pogarszającym się stanem zdrowia, efektem nędzy paryskich pracowni. Zachłanny sztuki i zachłanny życia. Milewski megaloman, Milewski sybaryta, kochliwy obieżyświat. Bufon i awanturnik. Postawny, barczysty, ekstrawagancko ubrany. Bajońsko bogaty. Zaangażowany politycznie publikuje wywody pełne prorosyjskiej, procarskiej postawy. Spotyka się to z oburzeniem polskiego społeczeństwa, a sam Milewski staje się tematem nieobyczajnych plotek. Dojrzewa w nim wreszcie myśl, aby zbiór swój zaprezentować publiczności.
Świadomy jego wielkiej wagi, pragnie, by stał się on własnością publiczną. Zamierza własnym kosztem wybudować muzeum, które wraz ze zbiorami ofiarowałby miastu i obdarzył funduszem. Prowadzi rozmowy z Krakowem i Lwowem. Bez powodzenia. Urażony odmową wywozi kolekcję z Galicji do Wiednia i w 1895 roku wystawia w Künstlerhaus. Wystawa staje się z miejsca prawdziwą sensacją. Całe miasto chce ją obejrzeć, a wizytujący wystawę cesarz Franciszek Józef mówi o autoportrecie Matejki: ten obraz należy do najwybitniejszych dzieł artysty. Żałowałbym, gdybym go nie zobaczył. Po sukcesie wystawy 52 składające się na nią obrazy wracają do Gieranon. Milewski nie zwalnia tempa. Luksusowym jachtem Litwa wypływa w dalekomorskie rejsy. Jego towarzyszem jest arcyksiążę Karol Stefan Habsburg. To od niego w 1905 roku nabywa wyspę Świętej Katarzyny na Adriatyku. Buduje tam niebotycznym kosztem pałac, do którego przenosi swoją kolekcję. Ta w otoczeniu szmaragdowych wód Adriatyku i kwitnących rododendronów sprawia, że jest szczęśliwy. Tuż przed wybuchem I wojny światowej udaje mu się zdeponować obrazy w Wiedniu i w Warszawie. Zakończenie wojny przynosi kres bogactwu Milewskiego. Jego fortuna gwałtownie traci na wartości, a majątki ziemskie i ruchomości trafiają w ręce ZSRR. Udar, którego doznaje w wieku 76 lat, pozbawia go sił i częściowo paraliżuje. Niezdolny do prowadzenia własnych spraw, powierza je siostrzeńcowi, Szymonowi Meysztowiczowi. Ten w podstępny sposób staje się właścicielem Gieranon oraz zdeponowanych w Wiedniu obrazów i kosztowności. Kiedy Milewski orientuje się wreszcie w sytuacji, odzyskuje zaledwie znikomą część swego zbioru. Dla mnie byłby to projekt najsympatyczniejszy, cały zbiór sprzedać jednemu nabywcy. I to Polakowi. Na nic apele do władz państwowych i prasy. Z braku chętnych zgromadzone obrazy wyprzedaje na sztuki. Najlepsze z nich nabywa warszawski antykwariusz A.B. Gutnajer, organizator aukcji i wystaw malarstwa polskiego. Część trafia do będącego wówczas wielkim rynkiem sztuki Wiednia. Szczęśliwie część zbioru zakupuje też Muzeum Narodowe w Warszawie, stając się tym samym największym spadkobiercą spuścizny Milewskiego.
Do końca zachowując jasność umysłu i świadomość utraty tego, co w życiu swym umiłował najbardziej, zgorzkniały Milewski umiera w 1926 roku. Nieznane pozostają losy wielu obrazów z liczącej ponad 200 płócien kolekcji. Brak notatek i fotografii archiwalnych utrudnia ich odnalezienie. Pozostaje żal, że kolekcji o tak wielkim znaczeniu i wartości artystycznej nie udało się zatrzymać do wyłącznej dyspozycji Polaków i kultury polskiej.